Nazywam się Robert Pawlak, kandyduję do Rady Miejskiej w Łodzi z miejsca drugiego listy Łódzkiego Porozumienia Obywatelskiego z okręgu Górna. Mam trzydzieści cztery lata, od kilku lat zajmuję się rozliczeniami podatkowymi. Jestem łodzianinem, ale najbliższa jest mi Górna, bo tu mieszkam od urodzenia. Jestem przedsiębiorczy i wiem, jak ważne są niskie podatki i przyjazne urzędy. Jestem ojcem dwulatka i wiem, jak trudno pokonać wózkiem zniszczone chodniki. Jestem kierowcą i wiem, jak łatwo zniszczyć samochód na dziurawych jezdniach osiedlowych, jak trudno znaleźć miejsce parkingowe pod blokiem. Jestem jednym z Was i wiem, jak walczyć o interesy mieszkańców Górnej. W Radzie Miejskiej zajmę się modernizacją dróg, głównie osiedlowych, budową parkingów, zwiększeniem liczby przedszkoli i dbałością o estetykę łódzkich szkół. Liczę na Twój głos. Robert Pawlak, miejsce numer dwa, Łódzkie Porozumienie Obywatelskie.
Nie jest wam chyba obojętne, kto będzie rządził Łodzią przez najbliższe cztery lata. Dlatego idźcie na wybory. Wybierzcie radnych, którzy nie będą marnowali czasu na ideologiczne spory. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o mojej kandydaturze, wejdźcie na witold rosset kropka p l albo na mój profil na Facebooku. Napiszcie do mnie maila, na każdy odpowiem.
Małgorzata Niewiadomska-Cudak, radna Rady Miejskiej w Łodzi, startuje po raz trzeci w wyborach samorządowych z okręgu numer osiem, z listy Sojuszu Lewicy Demokratycznej, z miejsca pierwszego. Startuję z Górnej, gdyż tu się wychowałam, tu chodziłam do żłobka, przeżywałam swój pierwszy bal przebierańców w przedszkolu na Kadłubka, poznałam wspaniałych pedagogów w trzydziestym pierwszym liceum. Zajmowałam się i zajmuję sprawami oświaty i kultury oraz wszystkimi sprawami, które bolą mieszkańców naszej dzielnicy. Jestem doktorem nauk humanistycznych, adiunktem w Wyższej Szkole Finansów i Zarządzania. Wykładam ustrój samorządu terytorialnego oraz prowadzę seminarium ze studentami. Proszę, oddajcie Państwo na mnie swój głos.